Dzień dobry, rozwiążę dzisiaj kilka równań trygonometrycznych, a dokładnie zrobię te zadania, które tutaj są wypisane: 92b, 93b, 94b, 96b, 97b, 99b oraz 101. Zadanie 92b. Równanie wygląda tak. 1 druga cosinus x odjąć pierwiastek z 3 przez 2 sinus x równa się 1. Dobrze. Ja tutaj chciałabym zobaczyć wzór na sinus różnicy. Przypomnijmy sobie wzór sinus alfa minus beta to jest sinus alfa cosinus beta odjąć cosinus alfa sinus beta. Tutaj z lewej strony tego równania zobaczmy, że tak, no tu mam cosinus x sinus x to moje beta to będzie x, a jedna druga to jest sinus czego? To jest na przykład sinus pi szóstych, a pierwiastek z 3 przez 2 to jest cosinus pi szóstych. Czyli jeśli wezmę za alfa pi szóstych i za beta x, to po lewej stronie mam sinus pi szóstych minus x. Czyli moje równanie mogę zapisać tak. Sinus pi szóstych minus x równa się 1. No a teraz już jest łatwo. Kiedy sinus jest równy 1, no jak x jest, czyli argument pi szóstych minus x musi być równy na przykład pi pół, pi pół plus 2k pi. Tak, czyli ile jest równy x teraz? X jest równy pi szóstych odjąć pi drugich plus 2k pi, czyli to jest minus pi trzecich. Tutaj oczywiście wszędzie k należy do całkowitych. I to jest odpowiedź. Dobrze, następne zadanie 93b. Cosinus 2x dodać 5 sinus x odjąć 3 równa się 0. To równanie mam rozwiązać w przedziale od minus 2pi do pi. No dobrze, to teraz przypomnijmy sobie wzór na cosinus 2x. Mieliśmy kilka wzorów, ale ja wezmę taki, W którym pojawi się sinus, ponieważ tutaj mam też sinus, więc jak będę miała sinus kwadrat, tutaj to podstawię za sinus t i jakoś rozwiążę takie równanie kwadratowe. Czyli weźmy sobie, że cosinus 2x to jest 1 odjąć 2 sinus kwadrat x. Czyli teraz moje równanie wygląda tak. 1 odjąć 2 sinus kwadrat x dodać 5 sinus x odjąć 3 równa się 0. I podstawiam t równe sinus x. Oczywiście t musi należeć do przedziału minus 1, 1, skoro to jest sinus x, i mam takie równanie. Minus 2t kwadrat dodać 5t odjąć 2 równa się 0. Równanie kwadratowe, policzę sobie na przykład deltę, to jest 25 odjąć 16, czyli 9, czyli t1 to jest minus 5 plus 3 przez minus 4 to jest 1 druga, a t2 to jest minus 5 odjąć 3 przez minus 4 to jest minus 2. Ale minus 2 nie należy do przedziału minus 1, 1. Czyli to nie jest, sinus x nie może być równy tyle. Ok, w takim razie sinus x, to było t, jest równy 1 druga. No i teraz przypomnijmy sobie, że i x należy do przedziału minus 2 pi. No i jakie mam tutaj rozwiązania? Narysuję sobie tego sinusa od minus 2pi do pi. Wartość 1 druga on przyjmuje w czterech punktach. Tutaj mam pi szóstych. Tutaj mam symetrycznie pi odjąć pi szóstych, czyli 5 pi szóstych. I przesuwam te punkty o 2pi, czyli tu mam minus 7 pi szóstych, a tu jest minus 11 pi szóstych. Czyli odpowiedź x należy do zbioru złożonego z tych czterech liczb. 1, minus 11 pi szóstych, minus 7 pi szóstych, pi szóstych, 5 pi szóstych. Dobra, 94b.
Równanie takie 1, dodać cosinus x, dodać cosinus x przez 2 równa się 0. Dobrze, tym razem wykorzystam wzór na cosinus 2x, taki, gdzie to się zapisuje za pomocą cosinusa x, to jest 2 cosinus kwadrat, zapiszę tutaj alfa może, 2 cosinus kwadrat alfa odjąć 1. Tak, mam taki wzór. I teraz w tym wzorze podstawię za alfę wezmę x przez 2. To jak to wygląda? W takim razie cosinus 2 razy x przez 2, czyli x, równa się 2 cosinus kwadrat x przez 2 odjąć 1. I jak teraz podstawię tutaj za tego cosinusa, no to będzie dobrze, bo będzie mi występował wszędzie tylko cosinus x przez 2. To moje równanie wygląda w tej chwili tak. 1 dodać i teraz piszę to wyrażenie 2 cosinus kwadrat x przez 2 odjąć 1, dodać cosinus x przez 2 równa się 0. Jedynki tutaj się zjadają i zostaje mi co? 2 cosinus kwadrat x przez 2 dodać cosinus x przez 2 równa się 0. Wyłączam przed nawias cosinus x przez 2. W nawiasie mam 2 cosinus x przez 2 dodać 1 równa się 0. Mam iloczyn, jest równy 0, czyli cosinus x przez 2 równa się 0 lub 2 cosinus x przez 2 dodać 1 równa się 0. <clears throat> Dobra, kiedy cosinus x przez 2 równa się 0? No wtedy, kiedy x przez 2 to jest pi pół plus 2 pi. Tutaj mam cosinus x przez 2 równa się minus 1 druga. Kiedy cosinus jest równy minus 1 druga, czyli x przez 2 jest równe 2 pi, 2 trzecie pi plus 2 pi lub x przez 2 jest równe 4 trzecie pi plus 2 pi. Oczywiście mogę te wartości odczytać z wykresu, tak? Rysuję sobie ten cosinus minus 1 druga, no to jest tu i tu i <clears throat> albo z własności wykresu, albo z wzorów redukcyjnych odczytuję dokładne wartości. Dobra, to jeszcze dokończmy rozwiązanie. W takim razie x jest równy Pi dodać... A, przepraszam, tutaj powinno być k pi. Tak, kosinus się zeruje, co pi, tak? Od pi pół co pi, czyli to jest plus k pi, czyli jak to pomnożę przez 2, to będzie pi dodać 2k pi lub x jest równy 4 pi trzecich plus 4k pi lub x jest równy 8 pi trzecich plus 4k pi. I to jest rozwiązanie. Oczywiście k należy do całkowitych. Dobrze, 96. Równanie jest takie: kosinus do czwartej x odjąć sinus do czwartej x równa się sinus 4x. Tak, po pierwsze po lewej stronie widzicie tutaj różnicę kwadratów, to jest kosinus kwadrat do kwadratu odjąć sinus kwadrat do kwadratu, czyli korzystając z wzoru na różnicę kwadratów, czyli to jest kosinus kwadrat x dodać sinus kwadrat x razy kosinus kwadrat x odjąć sinus kwadrat x równa się sinus 4x. To teraz tak, to wyrażenie jest równe 1, a to jest przecież kosinus 2x, tak? Kosinus kwadrat x odjąć sinus kwadrat x. Czyli moje równanie wygląda tak. Kosinus 2x jest równe sinus 4x. Dobrze, to teraz tutaj korzystam z wzoru na sinus podwojonego kąta, no bo 4x to mogę zapisać, że to jest 2 razy 2x. Czyli sinus 2x to jest 2 sinus x cosinus x, czyli to będzie 2 sinus 2x cosinus 2x. Dobra. No i teraz tak, albo cosinus 2x jest 0, lub jak nie jest 0, to mogę skrócić i wtedy 2 sinus 2x jest równe 1. Dobra, cosinus 2x jest równe 0, czyli 2x jest równe pi pół plus k pi.
Czyli x jest równe pi czwartych plus k pi przez 2. A tutaj sinus 2x jest równy 1 druga. To znaczy, że 2x jest równe pi szóstych plus 2k pi lub 2x jest równe 5 pi szóstych plus 2k pi, czyli x jest równe pi dwunastych plus k pi lub x jest równe 5 pi dwunastych plus k pi. Oczywiście k liczbą całkowitą. O, i to są moje rozwiązania. 97. Równanie mamy takie: sinus x odjąć sinus pi trzecich minus x równa się pierwiastek z 3 przez 2. No to najpierw przypomnijmy sobie wzór na różnicę sinusów. Sinus alfa odjąć sinus beta to jest 2 razy sinus alfa minus beta przez 2 razy cosinus alfa plus beta przez 2. Dobrze, i teraz jeśli za alfa wezmę x, a za beta pi trzecich odjąć x, to zastosuję ten wzór tutaj i wtedy lewa strona wygląda tak. 2 razy sinus alfa odjąć beta, czyli to odjąć to, czy to jest 2x minus pi trzecich przez 2, tak? Mamy alfa odjąć beta przez 2. Czyli to jest x odjąć pi szóstych razy cosinus, suma to jest po prostu pi trzecich podzielone przez 2, czyli pi szóstych. Równa się pierwiastek z 3 przez 2. Teraz ja wiem, ile to jest cosinus pi szóstych. To jest pierwiastek z 3 przez 2. Czyli sinus, jak sobie uproszczę, sinus x minus pi szóstych jest równy 1 druga.
Dobra. W takim razie x minus pi szóstych to jest pi szóstych plus 2k pi lub x minus pi szóstych jest równe 5 pi szóstych plus 2k pi. Mam nadzieję, że to jest jasne, skąd to się bierze. Tak jak sinus ma być równy 1 druga, no to ja sobie lubię o wykresie myśleć. Kiedy sinus jest równy 1 druga? No tutaj pi szóstych i tutaj 5 pi szóstych. I oczywiście jak te punkty przesunę o wielokrotność 2pi, to też dostanę rozwiązanie tego równania. Dobrze. No, oczywiście k jest całkowity. No, przepraszam, jeszcze musimy to rozwiązać do końca. Musimy powiedzieć, jakie x jest. Dobra, czyli x jest równe tutaj pi trzecich plus 2k pi lub x jest równe pi plus 2k pi, gdzie k jest liczbą całkowitą. O, i to jest rozwiązanie. Zadanie 99. Sinus x dodać sinus 2x jest równe sinus 3x. Jak to zrobić? I dlaczego? Mamy tu jakąś sumę sinusów, no ale gdybym skorzystała z wzoru na sumę sinusów, to miałabym funkcję, w których argumentami byłyby suma przez 2, czyli 3 drugie x i różnica przez 2, czyli x przez 2, a tutaj 3x jeszcze. To mi się nie bardzo podoba. Ja skorzystam z wzoru na... Chodzi o to, że jak mamy wzór na sumę sinusów albo na różnicę sinusów, to tam się pojawiają argumentami funkcji są alfa plus beta przez 2 i alfa minus beta przez 2, tak? W tych wzorach. No i teraz tak bym chciała to zrobić, żeby mieć nie trzy różne argumenty, tylko mniej, a nie gorzej. Dobrze, no to tak jak jest zapisane teraz, to tak jak powiedziałam, nie będzie dobrze, bo to mi się przekształci też na jakieś nieładne funkcje, ale jeśli przeniosę sobie sinus x na drugą stronę, czyli sinus 2x jest równe sinus 3x odjąć sinus x. I teraz skorzystam tutaj z wzoru na różnicę sinusów, to dostanę funkcje, których argumentami są 3x plus x, czyli 4x przez 2, czyli 2x. Tak, to będzie równe 2x. I różnica, czyli 2x przez 2, czyli x. No już będzie nieźle, bo będę miała tylko argumenty 2x i x. To zróbmy to. Czyli przypomnijmy sinus alfa odjąć sinus beta. To jest 2 sinus alfa minus beta przez 2 razy cosinus alfa plus beta przez 2. Dobra, i teraz moje alfa to jest 3x, beta to jest x. Czyli sinus 2x jest równe 2 sinus, tutaj mam różnicę, przez 2, czyli x razy cosinus 2x. No dobrze, to już całkiem nieźle. To jeszcze tylko lewa strona sinus 2x, to jest oczywiście 2 sinus x cosinus x równa się 2 sinus x cosinus 2x. Czyli tak, albo sinus x jest równy 0 lub, a jak nie, to mogę przez to podzielić i przez 2 oczywiście też, lub cosinus x jest równy cosinus 2x. Kiedy sinus jest równy 0, kiedy x jest równy kpi. Dobra, a teraz rozwiążemy to. No to tutaj sobie rozwiążmy to. Za cosinusa 2x biorę to wyrażenie, gdzie jest cosinus kwadrat, czyli 2 cosinus kwadrat x odjąć 1. Dobra, przenoszę wszystko na jedną stronę. Mam równanie kwadratowe, podstawiam t równe cosinus x, czyli 2t kwadrat odjąć t odjąć 1 równa się 0. No i tam wychodzi 1 i minus 1 druga, tak? Jak rozwiążę t1 to jest 1, t2 to jest minus 1 druga. Czyli cosinus x jest równy 1 lub cosinus x jest równy minus 1 druga. Czyli x jest równe, cosinus jest 1, to to jest 2 kpi lub minus 1 druga, czyli to będzie 2 trzecie pi lub minus 2 trzecie pi. 2 pi trzecich plus 2k pi lub minus 2 pi trzecich plus 2k pi. Dobrze. No to tak, czyli mam to lub to lub to lub to. Oczywiście te wszystkie rozwiązania zawierają się w tych, czyli wystarczy, że napiszę, że x jest równe k pi lub x jest równe 2 pi trzecich plus 2k pi lub x jest równe minus 2 pi trzecich plus 2k pi, gdzie k jest liczbą całkowitą. Ostatnie zadanie 101. Równanie jest takie: cosinus x odjąć pierwiastek z 2 przez 2 razy sinus x minus a jest równe 0. I pytamy, dla jakich a to równanie ma trzy różne rozwiązania w przedziale 0, 2 pi. Dla jakich a? Dobrze, no to oczywiście jakie są rozwiązania tego równania? Może być tak, że cosinus x jest równy pierwiastek z 2 przez 2 lub sinus x jest równe a. Więc w przedziale 0, 2 pi cosinus x jest równe tyle, czyli x jest równe pi czwartych lub x jest równe 2 odjąć 1 czwarta, czyli 7 czwartych pi. Dobrze. No lub sinus x jest równy a. No, ile rozwiązań może mieć takie równanie? I czego ja chcę od tego równania? Ja chcę, żeby to równanie ma mieć w sumie trzy rozwiązania. Chcę, żeby to równanie w przedziale 0, 2 pi miało dokładnie jedno rozwiązanie różne od tych dwóch. Znaczy ono może mieć na przykład dwa rozwiązania, z których jedno to jest to, albo z których jedno to jest to, albo trzy, tak się nie da, ale teoretycznie tak, dobra. Czyli chcę, żeby to miało jedno rozwiązanie różne od pi czwartych i 7 pi czwartych w przedziale 0, 2 pi. No to takie równanie sinus x równe a, rysuję sobie tutaj tego sinusa w przedziale od 0 do 2pi, to tak, sinus x równe a to wygląda tak. Tu jest a, tak? Może mieć jedno rozwiązanie tutaj, kiedy a jest równe 1, albo kiedy a jest równe minus 1, może mieć jedno rozwiązanie. Albo może mieć dwa rozwiązania takie, że to rozwiązanie to jest pi czwartych, czyli wtedy tutaj mam pierwiastek 2 przez 2, albo jeszcze mogę mieć taką sytuację, kiedy jednym z rozwiązań jest 7 pi czwartych, wtedy tutaj mam minus pierwiastek 2 przez 2. Tak, i wtedy to jest to moje trzecie rozwiązanie. Dobrze. Czyli jakie może być a? No a to może być albo 1 minus 1, albo pierwiastek 2 przez 2, no bo a to jest to pierwiastek, albo minus pierwiastek 2 przez 2. No i tyle, takie są możliwości.